Obóz koncentracyjny Auschwitz to niewątpliwie jedno z najbardziej przerażających miejsc na świecie. Niejedna wycieczka, która przed przekroczeniem sławnej bramy zachowywała się dosyć głośno, kompletnie milkła po kilku chwilach obcowania z tym miejscem. Do dziś budynki obozu są obiektem badań historyków. Jeszcze w tym roku w kominie znaleziono tajną skrytkę. Mimo że od zakończenia II wojny światowej minęło już 75 lat, obóz zagłady Auschwitz do dziś skrywa wiele tajemnic nieodkrytych przez badaczy. Ostatnie znalezisko odkryto podczas przeprowadzania prac renowacyjnych. Gdy odkryto zawartość tajnej skrytki schowanej w kominie, znalazców momentalnie ścięło z nóg. W obozie Auschwitz odnalezioną tajną skrytkę o odkryciu poinformował portal Interia. Choć znalezisko zostało odkryte w kwietniu 2020, do mediów informacje dotarły dopiero po jakimś czasie. Skrytka stworzona najprawdopodobniej przez jednego z więźniów znajdowała się w kominie. Prace renowacyjne, podczas których dokonano znaleziska, były prowadzone podczas przygotowania wystawy na rzecz ofiar narodowego socjalizmu. O schowku nikt wcześniej nie wiedział. Wydawało się, że takie miejsce zostało już przebadane przez historyków milimetr po milimetrze, ale okazało się, że wciąż może się w nim wiele skrywać. W środku odnaleziono przedmioty, które najprawdopodobniej należały do więźniów, obawiających się ich utraty. Porażające znalezisko w obozowej skrytce. Przedmioty znalezione w skrytce to sztućce, nożyczki, inne metalowe przedmioty oraz kawałki skóry. Jest kilka podejrzeń dotyczących tego, do czego mogły posłużyć przedmioty. Możliwe, że mogły być one użyte podczas planowanej ucieczki.
Z kolei inne teorie zakładają, że przedmioty mogły służyć do handlu wymiennego z innymi więźniami. Przedmioty przekazano do działu konserwacji Muzeum Auschwitz. 2. Tragiczne wiadomości z Poznania. Nie żyje 20-latka, jej kolega walczy o życie. Obóz Auschwitz nazywany jest także fabryką śmierci i symbolem zagłady Żydów. Do dziś właściwie nie wiadomo, ile osób w nim zginęło. Rudolf Hess, komendant obozu, w trakcie przesłuchania mówił o liczbie około 2,5 miliona ludzi. Natomiast radziecka komisja na podstawie możliwości technicznych obozu stwierdziła, że w obozie zginąć mogły nawet 4 miliony osób. Mimo to większość badaczy skłania się dziś ku teorii, że w Auschwitz zginęło 1,1 miliona osób. Niestety, nie wszyscy potrafią. Źródło: Super Express.